Kłopoty z dojazdem do Kortowa mają się wkrótce zakończyć. Pomoże w tym budowa połączenia ulicy Wilczyńskiego i Płoskiego z drogą krajową 51 na odcinku Alei Warszawskiej w Olsztynie. Prezydent Olsztyna Piotr Grzymowicz 22 maja podpisał umowę z Konradem Żarowskim, kierownikiem zarządzającym Biura Projektów DroSystem, które wykona projekt połączenia.
Nie rozwiążemy problemu komunikacyjnego i tych korków, które tam powstają, jeśli nie powstanie ta arteria, o której dzisiaj mówimy, na którą za chwilę podpiszemy stosowną umowę celem przygotowania dokumentacji.
Początek 4-kilometrowego odcinka drogi rozpocznie się od skrzyżowania skanalizowanego nowo zaprojektowanej ulicy Bukowskiego z ulicą Bartonską. Droga będzie składać się z dwóch rond oraz kolejnego skanalizowanego skrzyżowania. Dalej trasa przebiegnie nad Łyną i Kortowskim Trzcinowiskiem, aby zakończyć się bezkolizyjnym węzłem na drodze krajowej nr 51. Szczęśliwie dla mieszkańców Olsztyna budowa będzie odbywać się z dala od zabudowań mieszkalnych.
Realizacja tej inwestycji odbywa się w terenie niezabudowanym, więc będzie odbywała się bez szkody dla mieszkańców, bez utrudnień w czasie realizacji inwestycji. No i też planujemy, żeby to była realizacja bez utrudnień dla środowiska.
A to właśnie środowisko może być przyczyną ewentualnych komplikacji podczas budowy drogi.
Będziemy musieli tutaj dołożyć dużych starań, żeby pogodzić właśnie te kwestie środowiskowe i projekt techniczny, bo tutaj w sumie teren jest dosyć trudny, tam są te bagna, tak? Jest stara jest dolina, trzcinowisko, dwa duże obiekty, które będą wymagały tutaj dużego, dużego zaangażowania, ale jestem pewny, że damy radę.
Budowa drogi, która z pewnością ułatwi poruszanie się w zakorkowanym Olsztynie, ma rozpocząć się w 2016, a zakończyć w 2017 roku. Przewidywany koszt projektu ma wynieść około 200 milionów złotych.